Pani Iwona i pan Piotr wyjeżdżają dzisiaj od nas samochodem. Drugie autko, które u nas dzisiaj kupiliście.
Tak.
Golfik zostaje na Śląsku, jedzie do Lędzin.
Tak.
Zawitaliście do nas po 3 latach? 4?
4. Ja to sprawdziliśmy 4 lata temu.
Prawie 4 lata.
4 lata temu kupiliście u nas pierwsze autko.
Tak.
Tak.
Nie zawiedliśmy was, dlatego tak przypuszczam, bo wróciliście do nas po następne.
Jesteśmy drugi raz, zgadza się.
Dlatego wróciliśmy, no bo byliśmy zadowoleni.
Byliśmy wtedy zadowoleni.
Tak.
Co możecie powiedzieć przyszłym klientom, którzy zamierzają do nas przyjechać z daleka albo z bliska? Czy jakby warto, czy nie warto?
Ja polecam ten komis, bo jest tutaj rzetelna informacja na temat samochodu. Jest no, przede wszystkim auta, z tego co zauważyłem i po naszych doświadczeniach, są auta czyste, pewne. Tak jak się reklamujecie, auto pewne i z gwarancją.
Sprawdzają się.
No, ja byłem zadowolony z tej Skody, niestety uległa wypadkowi, musieliśmy to auto skasować, ale myślę, że z tego drugiego auta też będziemy zadowoleni.
Czyli można powiedzieć tak, że jakby nie ten pierwszy samochód, który kupiliście i jakby nie szkoda, która powstała na tym aucie, to dalej byście nim jeździli.
Tak.
Tak, tak, oczywiście.
Ale to nie jest wykluczone, że nie bylibyśmy tutaj po drugi samochód, dlatego że ten drugi, który mamy, nam się już psuje, stary, więc
Czyli jakby to, że ten pierwszy uległ jakby wypadkowi, ale był kupiony u nas, to przyspieszyło jakby Państwa powrót do nas.
Tak, no tak.
I to jest super, ale ogólnie podsumowujmy dzisiaj tę transakcję. Wyjeżdżacie fajnym golfikiem, z dobrym wyposażeniem, malutkim przebiegiem. Mamy pewność, że autko jest krajowe, bezwypadkowe, żaden element nie lakierowany. Jesteśmy po pomiarach, sprawdzeniach. Mamy pełną historię udokumentowaną. Wyjeżdżacie z roczną gwarancją na całą Europę. Co można więcej dodać? Czy jakby skala 1 do 10 dalibyście nam dziesiąteczkę za wszystko?
ja bym dała 10.
10.
Tak?
Ja jestem bardzo zadowolona.
Tak.
Znajomym polecicie nas?
Tak, oczywiście.
Na pewno.
Obiecujecie, że wrócicie za parę lat?
Tak, może już planuję, <laughs> co będzie w przyszłości.
Tak, tak. Tak, bo żona już patrzy po Mercedesie, także.
A, no to super, super.
Tylko muszę oszczędzać.
Ja powiem tak, bardzo jeszcze raz dziękuję. Jest nam niezmiernie miło, jak klient wraca. To naprawdę dla sprzedawcy jest coś fajnego. Można powiedzieć tak, te 4 latka szybko przeleciały.
<laughs> Bardzo szybko.
To tak się mówi, że 4 lata, ale szybko przelatuje. Żeby też szybko przeleciały te 4 lata i żebyście do nas wrócili po następne autko.
Coś fajnego.
Ja bardzo dziękuję.
Ślicznie dziękujemy.
Może wcześniej, dziękuję.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Dziękujemy wzajemnie.